Okej, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam mój sprzęt jeździecki. W sumie aktualizacja sprzętu jeździeckiego, bo już był taki odcinek. Na początek wam pokażę stary już kantar, trochę zmęczony <laughs> życiem. I uwiąz, uwiąz w sumie nie jest aż taki stary, ale kantar y, w sumie mam odkąd kupiłam Hakuś. Tak, był żółty neonowy aż, a teraz jest żółty jakiś raczkowaty. I widzicie, wyszyłam imię Hakusi na tym kantarku. Hmm. Drugą rzeczą to jest yy, derka. Derkę możecie zobaczyć w całości w poprzednim odcinku. Jak nie zapomnę, to dam linka w górnym prawym rogu, to zobaczycie. To jakaś angielska firma. No i halter też widzieliście ten halter, ale ci co nie widzieli, to niech sobie popatrzą, bo dużo osób mówi, że jest piękny, wow, gdzie kupiłaś. A ja po prostu sama robię haltery i nawet niektórym osobom sprzedaję, jeśli chcą ode mnie kupić taki halter. No, nie jest źle. Po prostu się nauczyłam robić słupy i, i jakoś to poszło. No i trzecią rzeczą, jaką wam pokażę, będzie lonża. Lonżę też widzieliście z Decathlona, zwykła osiem metrów. No i kantarek niebieski. Kantarek niebieski, chyba nie widzieliście go. Specjalnie pod zamówienie kamerzysty, bo to jego ulubiony kolor. O, jak pachnie, no właśnie, bo wyprany w Perwollu był <laughs> ostatnio. W sumie część sprzętu była wyprana ostatnio, dlatego nagrywam ten odcinek. Tutaj macie kordeo, które też sama zrobiłam i nawet udało mi się jedno sprzedać. Zobaczymy, jak Hakuś będzie chodzić kiedyś na kordeo. O ile się uda. A myślę, że się uda. Kolejną rzeczą będzie moja ukochana lina żółta z J N B T. Niestety ta, ten proper, czy jak to się tam nazywa, skórzany, yy, został zlikwidowany przez Hakamadę. <laughs> Gdzieś zgubiła na pastwisku. Jak się mi spłoszyła, no to biegła po prostu z tą liną i nadepnęła pewnie kopytem i gdzieś wypadł. No trudno, ale zawsze używam tej liny prawie do wszystkiego.
No i tutaj macie obok, pewnie widzieliście, też żółta lina. Po co mi dwie, pewnie zapytacie. A to są wodze. Wodze z siodla ręki, które niedawno odebrałam. I tutaj widzicie, już macie proper i pachnie skórą, tak. Ja zawsze lubię wszystko wąchać. I tu macie prawdziwą skórę. Ładnie wszystko zrobione. I to też jest skórzane. Po prostu lubię, lubię wąchać takie różne rzeczy nowe. <laughs> Fajnie pachną. No i mamy ogłowie Lindy Tellington. Nie wiem, jak to się wymawia. Ogłowie bezwędzidłowe. Jak widzicie, jest w kolorze ciemnobrązowym. Do tych kółeczek się przyczepia wodze. No i tak to działa. Jest w typie side pull te ogłowie. Następną rzeczą jest mój ukochany kantar z siodla ręki, biotanowo-linowy. Jak widzicie, nie jest wykonany ze skóry ten kantar, bo pewnie pierwszy rzut oka widać, że to skóra, ale to nie jest skóra, to jest po prostu biotan. Czyli taka taśma, która jest podobna do gumy. Bardzo łatwo się czyści, jest wodoodporna i bardziej praktyczna niż skóra. A ktoś może pomyśleć właśnie z daleka, że skóra i prestiż. No i oczywiście lina żółta. Wszystko musi być żółte. No, możecie zobaczyć z bliska, jak to wygląda. Ale ładnie się prezentuje na hakusi. I samo w sobie też jest śliczny. Kolejną rzeczą, e, którą Wam pokażę, e, będzie e, czaprak. A czaprak to już widzieliście w kolejnym odcinku z Equestrian Queen, więc możecie e, poprzedni odcinek sobie obejrzeć. Teraz Wam pokażę ochraniacze e, z B and R, czy jak to się tam zwie. To są chyba te event. No i przody też widzieliście w sumie w tamtym odcinku, ale pokażę Wam jeszcze raz, żeby nie było. E, tym razem jeszcze mam tyły dokupione. Bardzo polecam ogólnie te ochraniacze. Jeszcze mi się nigdzie nie zepsuły. No wiadomo, są rysy, ale no używane, no to są rysy i będą jak w każdych ochraniaczach, ale nie odpinają się, bardzo mocne rzepy, więc polecam z całego serduszka, bardzo fajnie. A kuś też się wygodnie w nich chodzi.
Kolejną rzeczą będzie pad do lonżowania. Mogliście już go widzieć w poprzednim odcinku z Decathlonu, zwykły pad do lonżowania. Pad. <laughs> Zwykły pas do lonżowania. No i tutaj jeszcze wam zapomniałam pokazać maskę na muchy. Maskę na muchy z Yorka, którą też niedawno kupiłam. No i jak to maska? Oczywiście są dziury, bo Hakuś lubi się tarzać. No i no niestety czasami y, pęka gdzieś szew i muszę zaszyć, ale tak to, tak to jest, są mocne rzepy, się nie odpinają te rzepy. Jak widzicie, ciężko jest je oderwać. No ale właśnie jedyny minus, na przykład na uszach jest taki materiał cienki, gdzie dziury się robią. Muszę zaszyć. Teraz może przejdziemy bardziej do części pielęgnacyjnej. To wezmę Was z bliska, żebyście zobaczyli, bo nie musicie już na mnie patrzeć. Pewnie macie dość. <laughs> No i tutaj mamy y, smar do kopyt z Decathlonu, serum z Black Horse'a, pędzelek do smarowania kopyt. Tutaj jeszcze zapomniałam Wam pokazać bacik do lonżowania i bacik ujeżdżeniowy i doczepiłam do niego taką linkę, bardziej z pracy z ziemi, jak pracuje Hakuś. No i dalsza część, no to mamy tutaj spray na owady niezastąpiony, czyli czarna absorbina, zbawienie dla wszystkich koni na pewno. Tutaj mamy dalej szampon z lawendą i z czarną, z czarną <laughs> i z dziką różą. Maść końska rozgrzewająca, stosuję bardziej pod ochraniacze na przykład. Tutaj mamy gąbeczkę, gąbeczkę z konikiem. O, i tutaj pokazuję Wam moją glizdę. Kto też tak ma, pisze w komentarzu. <laughs> Po prostu mi weszła jakaś w rękę, nie chce wyjść. Dalej mamy no szczotkę do grzywy. Tutaj taką szczotkę miękką. W sumie cały zestaw pielęgnacyjny, no i do masażu nie mogło zabraknąć. No, tak samo lubię sobie masować siebie tymi kuleczkami, fajne uczucie jest.
No i mamy Magic Brusha, też niezastąpionego. Cały czas w sumie używam go do czyszczenia hakusi. Wszystko nim schodzi, nawet błoto, takie bardzo zaschnięte. Tutaj kolejny mamy Groomer z Highlofta, o ile się nie mylę. No i grzebień, grzebień do grzywy, kopystka, zgrzebło, no i nóż do werkowania kopyt, w razie czego. No i to by było w sumie na tyle, moi drodzy, ze sprzętu jeździeckiego. Na pewno będzie o wiele, wiele więcej, bo jeszcze dojdzie do tego, co prawda, siodło, puśliska, strzemiona, popręg i tak dalej. A więc jeśli Wam się podobał taki odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał tam na dole, aby być na bieżąco. I widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, pondro.